Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik wa sallim alayhi wa alayhim. A'udhu billahi min al-hammi wal huzni wa min al-jubni wal bukhli wa min al-'ajzi wal kasal wa min ghalabati ad-dayn wa qahri rijal. Radallahu ta'ala anna wa ankum. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Drodzy muzułmanie, tematem dzisiejszej chutby jest próba przez złożenie ofiary. Pewnego dnia w drodze z Babilonu do Szamu prorok Ibrahim alayhi salam powiedział: pójdę do mego Pana, aby mnie poprowadził. Panie mój, obdaruj mnie sprawiedliwym. Słowa pójdę do mego Pana oznaczają duchową drogę do Boga Najwyższego. Wszechmogący dał prorokowi syna. Jakiś czas później, z woli Boga Najwyższego, Ibrahim alayhi salam zabrał swoją żonę Hadżar i Ismaila alayhi salam do Mekki. Zostawił ich tam i wrócił do Sary, mieszkającej w Palestynie. Od czasu do czasu odwiedzał Hadżar i syna. Pewnego razu, będąc w Mekce, Ibrahim alayhi salam miał sen, że musi złożyć w ofierze swojego syna. Sen powtórzył się trzy razy, ósmego, dziewiątego i dziesiątego dnia miesiąca Zulhidża. Zdając sobie sprawę, że jest to nakaz Najwyższego Boga, prorok Ibrahim alayhi salam poprosił żonę o umycie Ismaila alayhi salam i natarcie jego ciała pachnidłem, mówiąc, że chce wziąć chłopca w gości do przyjaciela. Dziecku zaś powiedział: synu, będę składać ofiarę w imię Najwyższego Boga, i kazał wziąć sznur oraz nóż. Kiedy Ibrahim alayhi salam udał się z synem na górę Arafat, aby wypełnić polecenie Wszechmogącego, szatan pod postacią mężczyzny przyszedł do Hadżar i zapytał: czy wiesz, dokąd Ibrahim poprowadził syna? Do przyjaciela, odpowiedziała Hadżar. Nie, zabrał go, zabrał go ze sobą, aby złożyć w ofierze.
Ibrahim alejhi salam bardzo kocha syna, zareagowała matka, ale chce złożyć go w ofierze z nakazu Boga, nie odpuszczał szatan. Jeśli jest taki nakaz Boga, niech Ibrahim to zrobi, odparła Hadżar. Kiedy szatan zrozumiał, że nie zdoła oszukać matki wierzącej Hadżar, pojawił się przed Ismailem alejhi salam i zapytał: czy wiesz, dokąd prowadzi cię twój ojciec? Do swojego przyjaciela, odpowiedział Ismail alejhi salam. Nie, on złoży ciebie w ofierze, myśląc, że jest to nakaz Wszechmogącego. Jeśli jest to nakaz Boga, zatem z radością go wypełnimy. Mówiąc to, Ismail alejhi salam przepędził szatana, odrzucając go kamieniami. Wówczas szatan zwrócił się do Ibrahima alejhi salam: o starcze, dokąd prowadzisz swojego syna? Ciebie przecież szatan oszukał we śnie. Ty jesteś szatanem. Odejdź od nas natychmiast. Po tych słowach Ibrahim alejhi salam w trzech miejscach rzucał w szatana siedmioma kamieniami. Od tego czasu bierze początek rytuał hadżu, rzucanie kamieni w dżamarat. Szatan zaś Ibrahim alejhi salam i Ismail alejhi salam stali się wzorem posłuszeństwa i ufności wobec Boga Najwyższego dla całej wspólnoty muzułmańskiej aż do dnia sądu. Kiedy Ibrahim alejhi salam z Ismailem alejhi salam szli z doliny Mina na górę Arafat, wszyscy aniołowie w niebie byli zaniepokojeni i powiedzieli: jeden prorok chce złożyć w ofierze drugiego. Kiedy ojciec i syn dotarli na górę, Ibrahim alejhi salam ujawnił synowi swój zamiar. Ismail zapytał: czy taki jest nakaz Boga? Tak, odpowiedział ojciec. O mój ojcze, wykrzyknął wówczas chłopiec, zrób to, co ci nakazano. Jeśli Bóg zechce, będę cierpliwy. O ojcze, kiedy Nimrud wrzucił cię w ogień, okazałeś cierpliwość i zasłużyłeś na zadowolenie Najwyższego Boga. Jestem również gotów poświęcić się w imię Boga. Rozstając się z Tobą, spotkam się ze swoim Panem. Pozostawiając dobro doczesne, znajdę wieczne. To dla mnie jest trudne tylko ze względu na Ciebie. Nigdy nie zapomnisz, jak własnymi rękoma złożyłeś w ofierze swojego syna.
O mój ojcze, gdybyś mi o tym powiedział wcześniej, pożegnałbym się z mamą. O synku, bałem się, że twoja matka będzie zasmucona, powiedział prorok Ibrahim alejhi salam. Ismail alejhi salam miał wówczas siedem lub trzynaście lat. Ali radallahu anh, niech Bóg będzie z niego zadowolony, podaje przekaz usłyszany od proroka, że wysłannik Boga Najwyższego opowiadał. Kiedy Bóg pokazał Ibrahimowi alejhi salam, co ma, co ma miejsce na ziemi i w niebie, prorok zobaczył jednego nieposłusznego sługę i poprosił Pana o zniszczenie go. To się stało. Niebawem prorok Ibrahim alejhi salam zobaczył innego niepokornego sługę i ponownie poprosił Boga o unicestwienie go. Bóg, Bóg zniszczył i jego. Potem znowu prorok Ibrahim alejhi salam ujrzał kolejną zbuntowaną osobę i ponownie i ponowił swoją prośbę o zgładzenie jej. I tak się stało. W ten sposób zginęło kilka osób. Wtedy Bóg powiedział prorokowi Ibrahimowi alejhi salam: O Ibrahimie, niewątpliwie jesteś jednym z tych, którego dua są przyjmowane, ale nie proś mnie o zniszczenie moich sług, ponieważ z mojej woli mogą im przydarzyć się następujące rzeczy. Pierwsza, jeśli ktoś okaże skruchę za popełnione grzechy, wybaczę mu. Drugie, w przyszłości wśród jego potomków mogą być ludzie, którzy będą mnie wychwalać. Trzecie, mogą mu wybaczyć lub ukarać zgodnie z moim życzeniem. Ala inna ahsana al-kalam wa ablagha an-nizam kalamullahi al-malik al-aziz al-allam, kama qala subhanahu wa ta'ala fi al-kalam: wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun.